Cześć, w dzisiejszym filmie porozmawiamy sobie na temat antykoncepcji. Dokładnie chciałabym Wam opowiedzieć moje doświadczenia z Nexplanonem, czyli implantem antykoncepcyjnym. Niektóre z Was wiedzą, że go mam, ponieważ wspomniałam o tym pod jednym z filmów, które dodałam ostatnio. Dostałam kilka wiadomości prywatnych, czy mogłabym nagrać oddzielny film na ten temat, także oto <laughs> jest ten film. A na wstępie powiem, że jeżeli ktoś jest mega przeciwnikiem antykoncepcji hormonalnej, to nawet nie ma po co <laughs> oglądać tego filmu, bo zakładam, że na pewno zdania nie zmieni. Także mam nadzieję, że nagrywając ten film pomogę kilku osobom, które zastanawiają się nad tym, czy zacząć stosować taką antykoncepcję, jakie są plusy i minusy, jak ogólnie wygląda sam zabieg, a dlaczego ja zdecydowałam się na implant, a nie na przykład na tabletki. Także zaczynamy. Czyli zacznę od tego, jak długo mam ten implant. Otóż od prawie 3 miesięcy i zdecydowałam się na niego, ponieważ od dłuższego czasu szukałam takiej metody antykoncepcyjnej, aby przede wszystkim była długotrwała i żebym nie musiała o niej myśleć. Także tutaj na samym początku rozważałam 3 opcje i był to zastrzyk, spirala albo właśnie implant. Od początku wiedziałam, że ja nie chcę brać tabletek, ponieważ nie byłabym w stanie <laughs> brać ich zwyczajnie regularnie, ponieważ albo bym zapomniała, albo też mój tryb życia, jak się decydowałam na to, aby zacząć stosować antykoncepcję, wtedy miałam jeszcze 2 prace, także wychodziłam rano z domu i wracałam w nocy i w sumie nie miałam czasu, no zwyczajnie miałam czasu, także dlatego od razu wykluczyłam tabletki. Wiedziałam też, że nie chcę brać nic z estrogenem, ponieważ są to takie dosyć <laughs> zdradliwe hormony. Także mój wybór padł właśnie na tamte 3, co wspomniałam, jednak zastrzyk, on działa, jest skuteczny do 13 tygodni, także stwierdziłam, że chcę coś dłuższego. Spirala działa do 5 lat, stwierdziłam, że to może być trochę za długo, także zdecydowałam się na implant, poczytałam o nim dużo. Też jedna z moich koleżanek w pracy ma ten implant, także jej się wypytałam o wszystko, ona go sobie chwaliła, także stwierdziłam, że warto ten implant spróbować. Tutaj jeszcze dodałam na początku, że w Anglii antykoncepcja jest w pełni refundowana, jest bezpłatna, każdy ma do niej dostęp, wystarczy iść do swojego lekarza pierwszego kontaktu, powiedzieć mu, że chce się zacząć stosować antykoncepcję. Tutaj jeszcze podoba mi się to podejście, że lekarz nie może podjąć za ciebie decyzji, tylko pomaga ci ją podjąć, także ja powiedziałam implant, on mi powiedział wady i zalety, <laughs> no ale ja stwierdziłam, ok, chcę spróbować, także przepisał mi receptę i jakiś tydzień później znalazłam się w szpitalu na zabiegu. Zanim Wam powiem, jak <laughs> wyglądał sam zabieg, to jeszcze powiem Wam kilka słów na temat samego Nexplanonu. Jest to implant wszczepiany pod skórę o długości 4 cm i grubości 2 mm.
Ja tutaj Wam nie mogę pokazać tego implantu, na przykład naciągawszy skórę, jak to zrobiła Julka, ponieważ mam dosyć mięsiste ramię, mięsistą rękę, <laughs> nie jest to biceps. Także Wam pokażę, że coś mi się tam rusza pod skórą i to właśnie jest ten implant. Także ja teraz od czasu do czasu sobie go sprawdzam, czy go mam, ponieważ jedną z wad implantu jest to, że on może migrować, także ja od czasu do czasu sprawdzam, czy on na pewno jest na swoim miejscu. Także implant działa w taki sposób, że on wydziela do krwiobiegu hormon, który jest podobnym hormonem, jest syntetyczną wersją tego hormonu, który występuje w drugiej fazie cyklu, czyli tym samym też on zatrzymuje owulację. Jak nie ma owulacji, to zajście w ciążę jest znacznie utrudnione, jest praktycznie niemożliwe. Dodatkowo jeszcze implant działa w taki sposób, że on zmienia konsystencję śluzu, tym samym utrudnia to spermie dotarcie do komórki jajowej, czyli plemnikowi, aby się połączyć z komórką jajową i wtedy mamy zapłodnienie. I później jeszcze ta komórka musi powędrować i się zagnieździć, także <laughs> tym samym jeszcze wyściółka macicy jest znacznie cieńsza, dlatego też znacznie utrudnione tej zapłodnionej komórce zagnieździć się w macicy. Koniec! Tak właśnie działa ten implant. Teraz Wam opowiem, jak wyglądał sam zabieg. Sam zabieg zostaje wykonany w znieczuleniu miejscowym, czyli na początku pani jeszcze mi opowiedziała jeszcze raz o plusach i minusach tej metody. Zapytała się mnie, czy nie jestem uczulona na jeden ze składników, który się znajduje w tym właśnie implancie. Ja powiedziałam, że nie. I później kazała mi się położyć na kozetce. Implant jest wszczepiany w rękę niedominującą, czyli ja jak jestem leworęczna, to mam implant tutaj w prawej ręce. Tutaj jest dziurka, jak widzicie, w sensie ślad i tutaj jest implant. Także to, co ona kazała mi zrobić, to położyć się na kozetce i przytrzymać sobie tak jakby głowę, tutaj tak jakby położyć dłoń na karku i leżałam sobie w takiej pozycji. Ona później przyszła, zrobiła mi kropkę w tym miejscu, podała mi najpierw znieczulenie miejscowe, zostawiła mnie na 3 minuty, aby to znieczulenie zaczęło działać. Także jak jeszcze raz później pani sprawdziła, czy to znieczulenie działa, czyli jeszcze raz mnie ukuła i zapytała się, czy coś czuję, powiedziałam, że nie. No powiedziała, że zaraz mi ten implant wszczepi. Ja się zapytałam, czy to jest właśnie takie podobne uczucie jak do przybijania uszu. Ona powiedziała, że tak, no to ja zrobiłam takie duże oczy. Stwierdziłam, okej, dam radę. I powiedziałam jej od razu, że ja się boję igieł, także po prostu patrzyłam się w drugą stronę i jeżeli mam ocenić ból w skali od 0 do 10, to naprawdę oceniam go na 0. A ja naprawdę boję się igieł ogólnie, mam według niektórych bardzo niski próg bólu. I jedyne, co poczułam, to takie lekkie uczucie dyskomfortu, jak ten implant, jak pani mi wszczepiała ten implant w skórę, czyli jak przesuwała przesuwkę, słyszałam, bo jest taki klik na końcu, I później wyciągnęła tę igłę i w sumie nic nie poczułam. Jedyne, co poczułam, to to, jak ten implant wchodzi mi pod skórę. Tyle, ale to nie było w żaden sposób bolesne. Tylko, no wiadomo, jak coś wam wchodzi w skórę, to po prostu się to czuje i tyle. Ma się tego świadomość. Także sam zabieg trwał około 5 minut i mogłam iść do domu. Jeszcze na sam koniec pani mi na to wszystko założyła mi opatrunek w postaci plastra i zawinęła wszystko bandażem, dała mi 2 plastry i powiedziała, że mam je zmieniać co 3 dni. Co ja <laughs> zrobiłam następnego dnia? Pozbyłam się tego plastra i bandaża, ponieważ u mnie wszystko lepiej się goi na świeżym powietrzu i jak spałam w nocy, to jak się obudziłam rano, to po prostu widziałam, że z tej ręki mi leci krew, ponieważ no, ta dziurka nie chciała się zabliznić. Jeszcze pani mi powiedziała, aby nie moczyć tego miejsca przez 24 godziny. No ale jak się myłam, to trochę tam sobie pochlapałam, ale było ok. Niektóre z Was będą ciekawe, kiedy można sobie wszczepić taki implant. Otóż kiedykolwiek. W byle jaki dzień cyklu, jeżeli jest to pierwsze 5 dni cyklu, czyli wtedy kobieta ma okres, zazwyczaj on właśnie trwa pomiędzy tak do 5-7 dni, to wtedy było napisane w ulotce, też mi pani to powiedziała, że ten implant powinien zacząć działać od razu, ponieważ mało kto współżyje podczas okresu. A jeżeli ten implant jest wszczepiany w pozostałe dni cyklu, to jeszcze wtedy przez kolejne 7 dni należy stosować jakąś drugą antykoncepcję, jakąś drugą metodę antykoncepcji, jak na przykład prezerwatywy. Jeżeli któraś z Was chciałaby sobie wszczepić taki implant po ciąży, to może on być już wszczepiony po 3 tygodniach od urodzenia dziecka. I wtedy to samo, jeżeli jest to tak jakby przed 21 dniem po porodzie, to wtedy ten implant zaczyna działać od razu, w przeciwnym wypadku znowu przez 7 dni trzeba stosować jakąś dodatkową antykoncepcję. Jakie są przeciwwskazania do używania Nexplanonu? Oczywiście nie mogą używać Nexplanonu kobiety, które podejrzewają, że są w ciąży. U mnie, zanim mi ten implant wszczepiono, zapytali się, kiedy miałam ostatni okres i czy współżyłam od tego czasu. Także, żeby mieć pewność. Z tego co wiem, to niektórym kobietom również wykonuje się test ciążowy, tak aby mieć pewność, że w ciąży nie są. Z tej metody antykoncepcji nie będą na pewno zadowolone kobiety, które chcą mieć regularny okres. Czyli jeżeli teraz macie regularny okres i zaczynacie stosować, myślicie nad Nexplanonem, wasz okres się rozreguluje na maksa i to zdarzyło się w moim przypadku. W ulotce było napisane, że ten okres może być lżejszy, cięższy, może trwać dłużej, może trwać krócej. Z tego co ja widzę, ponieważ mam go niecały trzeci miesiąc, u mnie nie występuje okres, tylko bardziej takie plamienie, czyli mogę sobie założyć wkładkę i będzie ok, nic nie przecieknie, ani nic w tym stylu. I w ogóle nie mam już bólów związanych z okresem, w ogóle ja nie czuję, kiedy on się zaczyna. Także czasem mam taki surprise, że tak powiem. I jeżeli chodzi o trwanie, to to plamienie trwa od 5 do 7 dni i raczej nie pojawia się tam krew, tylko bardziej takie skrzepy, czyli tak jakby moja macica oczyszczała się z tego wszystkiego, co jeszcze miałam, zanim ten implant był podany. Nie wiem, czy teraz to, co mówię, ma sens, no ale okresu to w ogóle nie przypomina. Pierwsze 3 miesiące są taką wskazówką, jak nasz okres będzie wyglądał później w późniejszych miesiącach. U 1 na 5 kobiet krwawienie w ogóle ustępuje, tak jak na przykład miała to w przypadku Julki. Nie wiem, może dlatego, że ja jestem osobą z nadwagą, to wtedy będę pewnie miała jakiś okres. Jeżeli chodzi o choroby, które uniemożliwiają stosowanie implantu, to między innymi rak piersi, którego się ma albo którego miało się w przeszłości, cukrzyca, choroby wątroby, jakieś guzy na wątrobie, albo u osób, które są narażone na osteoporozę, implant również nie jest wskazany. Jeżeli chodzi o wady i zalety tego implantu, to przede wszystkim implant może być stosowany u kobiet, które mają nadwagę, czyli tak jak na przykład ja. Z tego, co przeczytałam, może być on stosowany u kobiet, które mają BMI do 50, czyli to już jest taka znaczna otyłość, ale w ich przypadku lekarz może zalecić wyciągnięcie tego implantu wcześniej, ale tak powiedzmy, że do 2 lat on powinien działać perfekto. Również do zalet należy to, że on działa do 3 lat. Jeżeli chcemy, możemy go wyciągnąć wcześniej, obojętnie kiedy, wystarczy tylko skonsultować się z lekarzem. I płodność ma wrócić już w kolejnym cyklu. I <coughs> ja Wam powiem od razu, że jestem ciekawa, jak wtedy wygląda okres, czy on od razu wraca do takiej postaci, jakiej był, bo w sumie wtedy będziemy mieć owulację i tak dalej, i tak dalej, czyli macica będzie się oczyszczać, jeżeli nie zajdzie do zapłodnienia, także wtedy miałoby to sens, bo w sumie ten okres mi on nie przeszkadza, ale wiem, że będą takie osoby, które na przykład, nie wiem, podróżują albo lubią mieć wszystko pod kontrolą, a tutaj ten Okres tak przychodzi, nie przychodzi. Implant również nie przeszkadza w stosunku, ponieważ no, mam go w ręce. Z tego co wiem, na przykład jak ktoś stosuje ring, no to ma go w pochwie przez 3 tygodnie. Czy on przeszkadza? Nie wiem, chyba go się wyciąga przed stosunkiem, nawet się tym nie interesowałam. Dlatego też nie chciałam mieć, czego? Nie chciałam mieć spirali, bo bym się bała, że co jak jednak, albo że mnie coś zacznie boleć, to wtedy bym naprawdę chyba zwariowała. Implant jest również dobrym rozwiązaniem dla kobiet, które nie mogą lub też nie chcą używać estrogenów, jak na przykład ma to miejsce podczas brania pigułek dwuskładnikowych, ponieważ wiem, że jest jeszcze pigułka jednoskładnikowa i wtedy ona nie ma estrogenów, czyli w sumie działa podobnie do implantu, tylko trzeba ją brać codziennie. A ja nie chciałam właśnie. I też właśnie nie trzeba myśleć o tym, po prostu ma się ten implant, ja sprawdzam, czy on jest, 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 to znaczy, że działa. Jeżeli chodzi jeszcze o plusy stosowania tego implantu, to on może zmniejszyć bolesność miesiączek w ciągu roku od jego stosowania. Tak jak już wspomniałam, ten okres to w ogóle on będzie szalony, gdzie się pojawiał i znikał. Co może zaburzać efektywność tego implantu, to przede wszystkim leki na choroby takie przewlekłe. Dlatego jeżeli chorujecie na jakieś choroby przewlekłe, bierzecie leki, które mogą obniżyć jego efektywność, to dlatego warto zawsze skonsultować. Jeżeli chodzi o takie skutki uboczne, w moim przypadku jest to to, że nie tyle co przybrałam na wadze, według mnie jest całkowicie odwrotnie, tylko jeżeli chodzi o mój apetyt, to tak jakby mój ośrodek głodu i sytości jest w pewnym sensie zachwiany. Otóż czasem, wiecie, jak ktoś tak je, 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 to w końcu się napcha i po prostu żołądek nie chce mu więcej przyjąć. Ja jak się uprę, to mogę jeść, jeść, jeść bez końca, aż bym pewnie nie pękła, dlatego też kontroluję się, myślę o tym. I też czasem mam tak, że wstaję, zazwyczaj człowiek jak wstaje, to jest głodny. Ja głodna nie jestem, czasem potrafię nie być głodna przez cały dzień, dopóki nie zaburczy mi brzucha albo nie rozboli mi głowa, to wtedy w ogóle nie myślę o tym, żeby zjeść, a później jak jem, to jem, <laughs> jem, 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 ale jak na razie nie przytyłam. Jeżeli tak by się stało, że przytyję, a ja w sumie sprawdzam sobie tylko obwody, czyli się mierzę centymetrem, jak na razie nic się nie zmieniło, także jestem dobrej myśli, to wtedy nie wyciągnę tego implantu wcześniej. Jeżeli zobaczę, że coś się ze mną dzieje nie tak, to na pewno go wyciągnę, ponieważ do skutków ubocznych stosowania implantu należy m.in. trądzik, jak na razie z tego co widzę nic mi nie wysypało, utrata włosów, włosy jak na razie jeszcze mam na miejscu, później zmiany nastroju, czyli Taka huśtawka emocjonalna od euforii do prawie depresji. Ja to już miałam wcześniej. Wiadomo, podczas kobieta zmienną jest, jak to mówią, podczas cyklu mamy czasem humorki, czasem ich nie mamy, także tutaj ja nie widzę żadnych odstępstw od normy. Jeżeli chodzi u mnie o to stosowanie tego implantu, jeżeli chodzi o libido, jest dalej w normie, bo też właśnie niektóre kobiety mają obniżone libido. Jeżeli chodzi o efektywność tego implantu, bo chyba jeszcze o tym nie wspomniałam, to ona wynosi powyżej 99%, co oznacza, że w ciągu 3 lat stosowania tego implantu mniej niż jedna kobieta zajdzie w ciążę. Także jak dla mnie jest to metoda bardzo skuteczna i mam <laughs> nadzieję, że w moim przypadku będę z niej zadowolona. Jeżeli chodzi, ile ten implant kosztuje w Polsce, to jego cena waha się od 1000 do 1500 zł. I dodatkowo jeszcze trzeba zapłacić za jego wszczepienie i jeszcze później za jego usunięcie i to jest około 200 zł. Implant nie jest dosyć popularną metodą antykoncepcji w Polsce, ja się naprawdę nie dziwię, ponieważ jest on przede wszystkim drogim. Ja wiem, że jak się bierze pigułki, niektóre pigułki, nie wiem teraz, bo teraz to już w ogóle w Polsce nie wiadomo, co będzie refundowane czy nie, ale pamiętam, że kiedyś moja koleżanka jak brała tabletki antykoncepcyjne, to płaciła za nie chyba 5 zł. Druga moja koleżanka płaci chyba 50 zł miesięcznie za tabletki, także jak dla mnie jest to cena nawet ok. Czyli rocznie to wychodzi ponad 500 zł, że implant cenowo wychodzi podobnie jak pigułka, tylko za niego trzeba jednorazowo zapłacić 1500 zł, a za pigułki płaci się te 50 zł miesięcznie, czyli jak się wszystko skumuluje, to w ciągu 3 lat 1500 zł, nawet ponad 1500 zł się wyda. A jak przeczytałam, gdzieś znalazłam taki artykuł, że tutaj Fundusz Zdrowia za jeden implant płaci 80 funtów na 3 lata, także myślę, że jest to cena w porządku. Nawet jakbym miała zapłacić te 80 funtów, to myślę, że bym się na to zdecydowała. Także jeżeli chodzi o moją przygodę, która się rozpoczęła z Nexplanonem, jestem zadowolona. Będę miała dla Was taki update pewnie po roku, jak mi się sprawdza, czy się zmieniłam, czy jestem szafą, czy nie jestem szafą, że ten filmik uznacie za przydatny. Jeżeli tak, to proszę o kliknięcie łapki do góry, subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście zostawcie je na dole w komentarzu i widzimy się następnym razem. Cześć!